Historia pana Marka zaczęła się dość typowo. Mocny ból w klatce piersiowej, wezwanie pogotowia, wykonanie EKG oraz szybki transport do szpitala. Zawał to znaczne zagrożenie życia. W tym całym nieszczęściu pan Marek miał takie szczęście, że cała sytuacja działa się w dzisiejszych czasach. 30-dniowa śmiertelność w zawale serca spadła o połowę dzięki wprowadzeniu tej metody leczenia w latach 80. O czym mówię? Mówię o angioplastyce. Dlaczego jest tak skuteczna? Ponieważ przywraca przepływ w zamkniętej tętnicy wieńcowej, co oznacza krótsze niedokrwienie i mniej martwicy mięśnia sercowego. W połączeniu z postępami farmakoterapii i organizacji systemów ratunkowych ten spadek śmiertelności o połowę lub więcej jest jedną z największych rewolucji w leczeniu ostrego zawału serca w ostatnich dekadach. Dolegliwości pana Marka powstały w wyniku pęknięcia blaszki miażdżycowej, która zamknęła przepływ krwi przez tętnicę wieńcową. To najczęstsza przyczyna powstawania zawału serca. Preferowaną metodą leczenia jest właśnie przywrócenie drożności zamkniętej tętnicy wieńcowej, czyli przezskórna interwencja wieńcowa, w skrócie z angielskiego PCI. Poszerzenie istotnie zwężonej tętnicy wieńcowej wywołującej objawy niedokrwienia określanych jako dławica piersiowa, dusznica bolesna, choroba niedokrwienna serca, to drugie zastosowanie angioplastyki.